Czy roboty przejmą wszystko w niedalekiej przyszłości, gdzie technologia przenika każdy aspekt życia? Ludzie stoją w obliczu wschodzącej ery robotów, które zyskują na znaczeniu w codziennym życiu. W biurze zespół pracowników dostosowuje się do nowego środowiska, gdzie roboty wspierają ich w codziennych obowiązkach. W parku widzimy, jak rodziny bawią się z robotami, które stają się częścią ich życia. W laboratorium naukowcy monitorują postępy robotów, które uczą się i dostosowują do otoczenia. W sali lekcyjnej dzieci z zapałem słuchają robota nauczyciela, który wprowadza je w świat interaktywnych nauk. Na tętniącym życiem rynku roboty pomagają sprzedawcom w sprzedaży towarów, co ukazuje harmonię technologii i codziennych zakupów. W domu rodzina delektuje się posiłkiem przygotowanym przez robota kucharza, który serwuje potrawy z precyzją i stylem. W spokojnym otoczeniu roboty wspierają osoby starsze, pomagając im w codziennych czynnościach, jak spacery czy zarządzanie lekami. Na boisku sportowym humanoidalne roboty rywalizują w grze w piłkę nożną, demonstrując zaawansowaną zwinność i ducha zespołowego.